Ja chciałam powiedzieć, że no nie wiem, jaką my kobiety jesteśmy źle to tutaj tro- tolerowani przez tych naszych panów, bo ja zostałam bardzo urażona.
O.
Tak. I z mojej strony słucham i, i tak patrzę i po prostu na przeprosiny to powinien przyjść z różą w zębach albo z bukietem kwiatów.
A ja nic nie wiem. A co się wydarzyło i o co masz żal?
Co się wydarzyło? Po prostu rozmawialiśmy z Bogdanem i ja mu powiedziałam, jeżeli moje towarzystwo ci nie pasuje, to powiedz prosto mi w oczy, szczerze. A on mi powiedział tak, jesteś mi się w ten głupi łeb.
Mhm.
Ja mam dosyć. Koniec. Jednak trochę szacunku dla kobiet powinno być.
Ja, szczyt dyplomacji, takie coś powiedziałem?
No właśnie trochę mi to do ciebie nie pasuje, aczkolwiek ja nie mogę zabrać strony, bo ja nie znam sytuacji.
I dlatego nie chcę na tym rozmawiać.
Tak.
Słowa Grażynki z, sądzę, że były spowodowane tym, że e, moje zainteresowanie nie było takie, jak ona sobie wyobrażała. I rzeczywiście nie będzie. Dlatego ona w ten sposób się wyraziła, jako akt desperacji.